Dzień dobry kochani, witam was wszystkich na moim kanale. Słuchajcie, w dzisiejszym odcinku testujemy nową skrzynkę Retro Case, słuchajcie. I zanim przejdziemy do odcinka, to słuchajcie, oczywiście w dzisiejszym odcinku macie do wygrania oto tego skina. Żeby zgarnąć tego skinka, musicie zaobserwować mój kanał, zostawić łapkę w górę i napisać komentarz. A jakie hasło macie zostawić w komentarzu, to to hasło jak zawsze wam podam w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. I oczywiście chciałabym wam przypomnieć o trwających konkursach na stronie csgo-skins, gdzie do zgarnięcia macie, słuchajcie, kosę, bo rękawiczki, słuchajcie, no już poszły, słuchajcie, więc gratuluję wygranej. I do wygrania macie koskę, AWP i 2 akacze, słuchajcie. I wpłacając minimalną kwotę 8,40 z moim kodem KARI, bierzecie udział w tych konkursach, a wpłacając 10 zł, słuchajcie, bierzecie automatycznie udział we wszystkich aktywnych konkursach naraz, więc zapraszam serdecznie do udziału i na pewno wlecą jeszcze nowe konkursy niedługo, więc zachęcam, kochani, do udziału. Dobra, no słuchajcie, możemy przejść do testowania nowej skrzyneczki. To jest Retro Case, słuchajcie, koszt skrzynki 54,60. Trochę kosztuje, lecz ma fajne skiny. I już puszczałam na bitwach tą skrzynkę i no powiem, że w miarę fajnie mi dropiła nawet bez boosta, ale zobaczymy, jak będzie dzisiaj, tak? Zobaczymy, jak będzie dzisiaj i z tego, co wiem, to bardzo często wypada digelek, bo no, widziałam na własne oczy, tak, to wiem, więc mówię. Dobra, tak otwierać nie będę, więc idziemy bitwy robić, słuchajcie, no bo 109 zł, a Chester właśnie nie wiem, 953 zł. Dużo, dużo, więc zobaczymy może, ja liczę oczywiście na profit, no bo kurde, no przecież nie może być inaczej, tak? No więc puszczamy 5 skrzynek, słuchajcie, na standardowy tryb. Zaryzykuję i wezmę underdog. Ok. I na 3 osoby. Nie wiem, czemu tak stwierdziłam, że zacznę tak odcinek, ale okej. Koszt bity 273 zł. Słuchajcie, mamy 5 skrzynek, przepraszam. No i można zacząć. Słuchajcie, no jesteśmy zmuszeni grać z botami, z Alexem i z Michaelem, ale niech dropią, niech dropią. No. To słuchajcie, no, bez boosta skinek wypada za 90 zł, więc... No i Michael nic nie dropi, no 3 skrzynki, niech zacznie coś dropić, hallo. Aha, i gloczek mi wpada pięknie, patrzcie, skrzynka za 50 zł, bez żadnych w ogóle ulepszeń, 112 zł mi wpada minimal wear Glock. Co to ma być, ja się pytam. Dla niego, dla niego. O nie, jeszcze wygrałam to? Wygraliśmy to, słuchajcie. Profit 4 stówki niecałe. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Więc teraz możemy, słuchajcie, no polecić sobie boost.
546 zł, ale puszczę to na 4 osoby. Na underdog też. Żeby więcej kasy zgarnąć, ale no mniejsze szanse na wygraną, kurde. A to koszt bitwy 546 zł, no to nie są żarty. Może ktoś chętny dołączyć? O, dzień dobry, witam. Aleksa dajemy i dajmy Adriana. Nie wiem. Kurde, jest stres. Słuchajcie. 192 zł AWP i ja wydropiłam Glocka. No Jezus Mario, no co to ma być? Patrzcie, co on na buście dropi, ta skrzynka. Chore rzeczy, no. <laughs> Ja pierdzielę, no fajna będzie wygrana, ale niestety nie dla nas. Kurde, no. 2200. Dobra. <clears throat> Zrobimy mieszankę. Weźmiemy z 3 standardowy tryb i... Kurde, no dobra, słuchajcie, no zrobimy tak, tak. Bierzemy na 4 osoby i znowu underdog, czy standardowy. To jest pytanie dobre, to jest dobre pytanie, słuchajcie. Standardowy czy underdog? Standardowy czy underdog? Bo teraz wiecie, underdog, jeszcze raz, jeszcze raz puścimy na underdog, słuchajcie, z nadziei, że się uda, no. Ach. O, jeszcze ktoś wbił. Się pytam, what the fuck, ten Glock mnie się uczepił. Co to ma być? Ja się pytam. Dziwne rzeczy. Chore skiny dropi ta skrzynka, naprawdę mówiłam, że tak będzie. Proszę, mamy jeszcze taką malutką szansę na wygraną. Byłoby cudownie wygrać to, ale no, a niestety jeszcze M4 mi wpadła za 326 zł. Pięknie. 1000 zł profitu można było zrobić na tej bitwie. Cudownie. Nie skomentuję tego. Dobra. Puszczamy to. Znaczy no all in robimy, nie? Kurde, brakuje nam. Aha, ja mam punkt, słuchajcie. I my teraz robimy w tej chwili wymianę. Sprzedajemy to. Mamy 352 zł. Bierzemy retro case i Stać nas na 6 skrzynek. Dajmy to na 4 osoby. Nie wiem, czy to dobry pomysł all in teraz dawać na standardowy, ale i na 4 osoby jeszcze. Spróbujmy. Spróbujmy. Jak underdog nam nie oddaje, no to może słuchajcie, tryb standardowy nam coś tu odda. I gramy z botami. Cykam się, no bo to już wiecie, all in, all in. <laughs> Więc... A ja już zapomniałam, że tryb standardowy gramy. No i oczywiście jak gramy standardowy, to ja nic nie dropię. To jest jakiś, ja nie wiem. No ludzie! O. Kosa przeleciała, ja pierdzielę. No już bez szans. Nie ma szans, nie ma szans. Cudownie. No ale widzicie, no nie pokazałam to na swoim przykładzie, ale widzicie, no skrzynka dropie. Dropie, uważam, że naprawdę jest fajna skrzynka, bo no widzieliście zresztą, bez żadnych ulepszeń wpadł mi Glock i to nie raz. Z 4 razy na pewno za 120 zł. Skrzynka kosztuje 50, przypominam. M4 też wpadało, więc naprawdę uważam, że spoko. Hasło w ogóle, które macie pisać w komentarzu, to oczywiście napiszcie mi, czy już testowaliście tą skrzynkę, jeśli tak, to jak wam się podoba. I słuchajcie, oczywiście dziękuję wam bardzo za oglądanie. Przypominam wam o pozostawieniu obserwacji, łapki w górę i oczywiście nie zapomnijcie wpisać hasło, które podałam wam przed chwilą w komentarzach. Ja się żegnam z wami do jutrka, pa!